Cześć, tu Asia z On Table. Dzisiaj zacznę od pytania. Czy gra U-Boot to gra dla każdego? Czy taka nie za duża kobietka jak ja poradzi sobie na pokładzie okrętu podwodnego i do tego jeszcze w roli kapitana? Musiałam się sama przekonać. A teraz krótki rys historyczny, czyli jak to się stało, że ta gra trafiła na mój stół. Przyznaję, że poprosił o nią mój współgracz. Swego czasu, to było jeszcze za czasów komputerów Commodore, zagrywał się i pasjonował się graniem w takie gry, które się nazywają, chyba powiem to dobrze, Silent Service. No i dzięki uprzejmości wydawnictwa Phalanx dużych rozmiarów U-Boot trafił na mój stół. Mogłam więc sprawdzić siebie w roli kapitana takiego właśnie okrętu podwodnego. Co z tego wyniknęło? Zobaczcie sami. To, z czym możecie zderzyć się już na starcie i pewnie tak będzie, szczególnie wtedy, kiedy nie, zna, nie zapoznacie się z instrukcją oraz z poradnikiem tak od deski do deski, kiedy nie będziecie znali możliwości, umiejętności postaci, w które będziecie się wcielać, to na starcie może być takie uczucie, że mamy tutaj trudny próg wejścia do rozgrywki. I z całą pewnością na początku może być to zniechęcające, może to powodować taki, takie poczucie zamieszania i jakby niepotrzebnego chaosu, ale to znika wraz z obyciem, wraz z poznaniem reguł i z całą pewnością nie warto się zniechęcać, tylko po prostu zapoznać się z instrukcją. Ona może też trochę odstraszać, bo to jest jednak pięćdziesiąt stron, ale mamy tam strony wypełnione ilustracjami, sama czcionka jest całkiem spora, dobrze się to czyta i tak naprawdę nie jest to wcale takie straszne, jak się z pozoru wydaje, mimo że jest, jest ta instrukcja i poradnik obszerny. Warto przeczytać, warto się przed rozpoczęciem rozgrywki zapoznać, bo już później jest ta różnica bardzo mocno wyczuwalna. W samej grze ważne jest też to, aby grać już ze zgraną ekipą, z ludźmi, którzy siebie znają, bo dużo, dużo lepiej rozumiemy na przykład polecenia kapitana, jego rozkazy, które są jakby tutaj kluczowe, kiedy znamy tę osobę i możemy trochę tak bez tłumaczenia sobie, oczywiście znając również reguły, wiemy, co robić. Na pewno gra się wtedy płynniej, lepiej i przyjemniej dla wszystkich graczy. Przyznaję, że ja celowo zaplanowałam sobie rozgrywki w U-Boota po tym, jak podróżowałam przez Śródziemie, bo obie te gry, oczywiście Władca Pierścieni, Podróże przez Śródziemie i U-Boot, opierają się na aplikacji. I mimo tego, że ja nie jestem specjalnie zwolenniczką wkładania prądu do planszówek, to celowo, świadomie chciałam porównać te tytuły i zobaczyć, jak jeden w kontekście do drugiego wygląda. O ile w U-Boocie aplikacja jest ok według mnie, to jak wygląda, to jak działa, nie sprawiało mi żadnego kłopotu, myślę, że działa to dobrze i spójnie, to jednak e, uważam, że jest tego prądu tutaj, jak dla mnie, to jest bardzo subiektywna ocena, trochę za dużo.
We Władcy Pierścieni, gdzie również aplikacja prowadzi nas przez całą rozgrywkę, czułam, że mam więcej związku z samą planszą, że więcej dzieje się na stole, w strefie gracza, że możemy tam więcej sobie przygotować rzeczy. Natomiast tutaj w U-Boocie towarzyszyło mi takie uczucie, że moje działania na stole sprowadzają się do przestawiania figurek marynarzy na makiecie naszego okrętu oraz umieszczania żetonów w kontekście naszych działań na planszetkach poszczególnych postaci. I trochę mi tutaj jest za mało tej gry planszowej w stosunku do ilości aplikacji. Kiedy gra się pierwszym oficerem, który obsługuje aplikację, to gdzieś tam cały czas czuję ten związek z telefonem czy, czy z tabletem i, i siedzę z nosem w tym elektronicznym urządzeniu. Ja grając w gry planszowe odkładam telefony, one idą w odstawkę, bo ja koncentruję się jakby na ludziach, którzy ze mną grają, na interakcji z nimi i na poznawaniu gry. I tutaj troszkę mnie to przytłoczyło, <laughs> można powiedzieć. Mam z drugiej strony pełną świadomość, że ten typ, ten rodzaj gry pewnie nie dałoby się przedstawić w taki sposób bez aplikacji. A jeśli by takie próby nastąpiły, to być może skomplikowałoby to niepotrzebnie i, i jakby mm, zmieniło całkowicie mechanizm gry. Natomiast takie są moje odczucia. Dla mnie trochę za dużo tego prądu w kontekście do tego, co robimy na stole. To, co mi się natomiast podoba w tej grze i to bardzo, to asymetryczność postaci, w jakie się wcielamy. Za każdym razem nie dość, że możemy wybrać sobie inną przygodę, inną misję, więc będziemy mieć inny cel, to możemy po prostu zmienić sobie postać. Możemy być a to kapitanem naszego okrętu, możemy sprawdzić się jako mechanik, możemy zobaczyć, jak wygląda praca nawigatora, czy być pierwszym oficerem. Za każdym razem będzie to coś innego, będzie to nowe doświadczenie dla gracza. Z drugiej strony może to być trochę upierdliwe, szczególnie kiedy poznaje się tę grę, bo musimy się za każdym razem zapoznać z nowymi, z nowymi obowiązkami, z nowymi możliwościami. Musimy poznać od początku do końca, co może, co musi, co powinien robić dany bohater, tak to nazwijmy. Natomiast to rzeczywiście daje, daje bardzo duże możliwości później regrywalności, poznawania różnych aspektów całej gry i na pewno, na, na pewno przez długi czas rozgrywka nam się nie znudzi. Z całą pewnością tutaj każdy gracz musi dobrze planować tak jakby ruchy do przodu. To przychodzi, kiedy już do, lepiej poznamy samą rozgrywkę, reguły i swoje postacie. I jakby na początku może być lekki chaos, takie poczucie właśnie zagubienia, o czym mówiłam. Dobrze jest poznać grę, zagrać jakieś tam testowe misje i później sobie rozgrywać dalsze kampanie. Natomiast tutaj to planowanie, to, że ja wiem, Jakie jest moje zadanie na tym statku i dobrze sobie rozdysponuję swoich, swoimi ludźmi, jest bardzo, bardzo ważne. Jeśli jakiś marynarz nie ma symbolu, który jest potrzebny, trzeba korzystać z innych, bo tutaj marynarze nie mogą stać bezczynnie. Trzeba aktywować innych, trzeba sobie pomagać, trzeba również, na przykład w, w przypadku gry mechanikiem, trzeba umieć wybierać priorytetowe konserwacje, naprawy. Kiedy my tutaj wypływamy z portu, to już od razu zaczynamy konserwację. Są marynarze, którzy mogą nam pomóc. To są zwykle proste naprawy. Jeśli są bardziej skomplikowane, warto skorzystać z marynarza jakby ze specjalizacją. Natomiast w przypadku, nie wiem, wymiany żarówki czy posprzątania, można się posiłkować kimkolwiek innym i żonglować sobie tutaj tym, gdzie marynarze stoją, w jaki sposób rozdysponujemy te zadania. Ta praca zespołowa jest tutaj niezbędna. W grze U-Boot czuć, że twórcy starali się oddać realizm tego, jak mogła, mogło wyglądać jakby marynarskie życie na pokładzie tego prawdziwego U-Boota, bo poza oczywiście realizacją zadań, poza wykonywaniem rozkazów, marynarze muszą czasami wysłuchać reprymendy kapitana, czasem potrzeba im wyskoczyć na przysłowiowego dymka, aby podniosło się ich morale. Każdy z nich musi porządnie się najeść, każdy powinien dobrze wypocząć, czyli najzwyczajniej w świecie porządnie się wyspać. Jeśli się nie naje, jeśli nie wypocznie, jeśli, nie wiem, co gorsza jedzenie jest popsute, to od razu odbija się to na efektywności na takiego marynarza. I tak rzeczywiście mogło być właśnie w tej życiowej przestrzeni U-Boota, tak mogło to wyglądać na okręcie i to fajnie się udało oddać i to w rozgrywce czuć. Ale nie za każdym razem udało się oddać ten realizm, bo nie wiem, grając na przykład kapitanem, zdarzało mi się raz za razem wydawać te same rozkazy. Normalnie na U-Boocie wydałabym rozkaz, nie wiem, na słuchu i marynarz by nasłuchiwał, póki czegoś nie znajdzie. A tutaj zużywałam kolejne rozkazy, schodził mi ten pionek, jakby traciłam to i y, trzeba było oznaczać po raz kolejny to w aplikacji, więc to trochę nie, nie za wiele miało wspólnego, sądzę, z realizmem. Natomiast y, same momenty spotkań, walka, myślę, że sporo ma wspólnego z prawdziwym, z prawdziwymi wydarzeniami, które mogły mieć miejsce. Kiedy na przykład napotykamy tam samotny statek handlowy, to pół biedy, bo pewnie go storpedujemy i sukces. Gorzej jest, jak napotkamy eskortę, a jeszcze gorzej, kiedy nas wykryją, bo wtedy musimy szybkie zanurzenie, wyłączamy silniki i cisza.
I tu, i tu zadziało się coś, co mnie absolutnie, totalnie zaskoczyło. Tutaj ta aplikacja rzeczywiście urosła w moich oczach, bo tutaj dzieje się tak, że kiedy my w pokoju grając odzywamy się w tym momencie, to aplikacja traktuje to jako hałas, który może spowodować, że niszczyciel nas dopadnie. I słuchajcie, my musimy do siebie szeptać albo pokazywać coś na migi, bo jeśli nie, to nas wykryją, bomby głębinowe jest po nas, albo się zastanawiamy, jak bardzo dostaniemy, czy kadłub, czy poradzimy sobie z tą naprawą. To jest to uczucie, kiedy autentycznie włos staje dęba, kiedy my nasłuchujemy i poza ciszą jest, wiecie, ten taki charakterystyczny dźwięk tego pikania, to jest chyba sonar i rzeczywiście to było kapitalne, świetne i to mi się bardzo podobało. Moi drodzy, podsumowując, ja naprawdę całkiem nieźle bawiłam się, wcielając się w różne role i pływając legendarnymi ubotami. Tak jak powiedziałam, najlepiej kapitanem, może najsłabiej z racji tej dużej ilości prądu, jak dla mnie, pierwszym oficerem. Natomiast nie jest to gra pozbawiona dla mnie wad, ale dała mi mnóstwo frajdy, sporo satysfakcji. To, jak ona jest wykonana, to naprawdę robi wrażenie. Makieta tego statku, ilość komponentów, to wszystko, to wszystko powoduje, że rzeczywiście mam takie poczucie, że jestem ciekawa, co tam jeszcze mnie czeka, kolejnych misji, chętnie wrócę. I moja ocena dla gry U-Boot to osiem, bo to bardzo dobra gra. I teraz odpowiadając sobie na pytanie, które zadałam na początku, czyli czy gra U-Boot jest grą dla każdego? Pewnie nie, bo jest to jednak specyficzna gra, przede wszystkim skierowana dla graczy, którzy lubią i akceptują całkiem sporą ilość prądu w planszówce, ale też dla tych, których interesują te czasy, którzy lubią taki typ rozgrywki i którzy odnajdą się na pokładzie U-Boota. Ja się odnalazłam, mnie się podobało. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się podobał, łapka w górę mile widziana. Nie zapomnijcie również o subskrypcjach i piszcie w komentarzach, czy może Wy mieliście okazję zagrać w U-Boota, albo czy ten tytuł Was zainteresował. A teraz ahoj!